Chociaż FAT32 ma ograniczenia dotyczące rozmiaru pojedynczego pliku, bo zaledwie 4 GB oraz rozmiaru partycji, to format ten jest kompatybilny niemalże ze wszystkimi urządzeniami, szczególnie tymi starszymi. W systemie Windows napotkamy brak możliwości sformatowania urządzenia do tego formatu, jeżeli jego rozmiar jest większy niż 32 GB. Dlatego używam prostego narzędzia, który interfejsem przypomina ten z eksploratora Windows. Wybieramy na przykład pamięć flash, rozmiar klastru zostawiamy domyślnie obliczoną wartość przez program, zaznaczamy szybkie formatowanie i klikamy Start. Po chwili pendrive o rozmiarze 119 GB jest w formacie FAT32.